Dajesz! I z kopyta!
Podoba mi się to miasteczko. Tu jest zupełnie jak na Dzikim Zachodzie.
Hej, jestem Niki. Mój tata jest tu burmistrzem. Bardzo się cieszę, że przyjechaliście na Święto Kaktusów.
A, wiesz, naprawdę masz wyjątkowe szczęście, że tu jesteśmy, kotku. Zaraz po twoim telefonie dostaliśmy drugą propozycję.
O, serio? A jaką?
Plac zabaw.
Pogrzeb.
Liga Mistrzów.
Do zobaczenia po występie, Szczęki.
Tak, do zobaczenia, nogi, znaczy Niki.
Panie i panowie, oto honorowi goście naszej uroczystości, oto sensacja sezonu! Tygrysie Trio! Pięści, szpony i szczęki!
Naprawdę bardzo, bardzo mi przykro.
Przykro to ci dopiero będzie. Całe to wasze miasto pożałuje, kiedy tutaj wrócę. Z moją bandą!
Wow, wyglądają na przestraszonych. Nawet ten wielki w kapeluszu uciekł. Może trzeba posłać po szeryfa?
To właśnie był szeryf.
Naprawdę was przepraszam, nie zrobiłem tego celowo.
To nie twoja wina, Jerry. Tamten koleś to przywódca Diablos. Jego gang zawsze przyjeżdża tu i psuje nam święto kaktusów. Ale tym razem będzie inaczej. A to dlatego, że tym razem jest z nami Tygrysie Trio!
O. Jakie to szczęście! Wow, bardzo dobrze!
Co?